Najpiękniejsze wspomnienie z planu serialu Magda M to?
To moje urodziny, sytuacja zimowa, Koziorożec. Czy to będzie najpiękniejsze? Nie, ale myślę, że najśmieszniejsze i najbardziej spektakularne. W czasie przerwy obiadowej z mieszkania Magdy M. przy Wiejskiej serwujemy się biegiem z moimi koleżankami, z którymi mamy grać scenę po przerwie obiadowej, do niejakiego hotelu pobliskiego, żeby tu nie wymieniać nazwy. W trybie błyskawicznym opindalamy butelkę szampana urodzinowego, czyli wychodzi po kieliszku na głowę i wracamy na plan, nie biorąc pod uwagę, że jak włączą lampy, to w mieszkaniu Magdy M, gdzie się znajduje jakieś siedemdziesiąt osób, a mieszkanie ma siedemdziesiąt metrów, zrobi się siedemdziesiąt stopni i szampan sprawi, że scena, w której miałyśmy e, intensywnie ze sobą dyskutować, zmieni się za życzliwą e, zasłoną milczenia naszego reżysera e, Maćka Dejczera, sceną, w której e, przyjaciółki z Magdą leżą na podłodze i e, chichoczą, a właściwie rechoczą, a my potem dokładamy do tego off.
Wspaniałe.